Mam ważną wiadomość dla wszystkich mieszkańców naszych wsi, naszej pięknej Lubelszczyzny. Czas zakończyć podział Polski na A i B. Polak jest Polakiem wszędzie, niezależnie od regionu, w którym żyje. Nasza polityka to odzyskanie dla Was, mieszkańców wsi, tego, co Wam się należy. Nasz główny postulat to równość wynagrodzeń. Nie ma powodu, dla którego mieszkaniec wsi miałby zarabiać mniej za tą samą pracę niż mieszkaniec miasta. Oprócz tego chcemy zapewnić równy dostęp do edukacji. Edukacja to podstawa i nie ma mowy o jakiejkolwiek dyskryminacji. Stawiamy też na rozwój i poprawę infrastruktury, przy których powstawałyby nowe miejsca pracy, aby młodzi ludzie nie uciekali, tylko zostawali i tworzyli wspólnotę. Nie jesteśmy partią, która dzieli Polskę. Jesteśmy partią, która chce odzyskać równość. Idziemy w tych wyborach z misją. Odzyskamy dla Was to, co Wam się należy. Jeśli podzielacie te wartości, dajcie znać. Jesteśmy tu dla Was. Dziękuję i do zobaczenia na drodze do odzyskania normalności.